Witajcie z nami, kogo oglądamy. W dzisiejszym odcinku gramy z osobą tą samą, tylko jego kolega gra. No dobra. To zaczynamy?
No jak?
No dobra. Przygotowałem. Trafiłem tam. Nie mogę high granda przyjąć, bo to jest moc, będę spamić do niego. Bo boję się, że jest to dobry gracz. Sobie trochę wysoko się zbudowałem, że coś.
Kurde. Nie no dobrze.
No nie. Ale gość.
Nie no dobrze grasz, dobrze.
Coś tam potrafię, ale przegrałem z tym kolegą wcześniej, więc... No niestety robię mnie 3 do 2, ale normalnie takim fartem trochę. A Jezus, ja edytować nie umiem, serio? Ogarnąć. Nie no, normalnie jak zbudowałem tą pompę, Jezus. Nie no, normalnie ja chyba jestem królem wizowania pomp.
Kurde.
No, jak przegram to jest do zera, bo gramy do 3, to będzie trochę wstyd. Ej, rudy?
Dobra, czekaj, czekaj. Nierozgrzany jestem, dopiero dzisiaj zacząłem pierwszy raz grać. Od dawna.
Zresztą no ja też dzisiaj jeszcze wcześniej sobie zagrałem 10 minut, ale nie teraz, bo to też więc rozgrzewka to nie była jakaś.
Serio?
Widzę, że nie było.
Kurde. O. Aha.
Pamiętaj, zrobimy.
O, no, czekaj. O, dobra.
Dobra, widzę już.
O, kiedyś jak grałem tak więcej, no jak grałem no, kilka godzin dziennie, to aż Setiego zabiłem. Nie wiem, na jakimś farcie, ale zabiłem, chłopie.
Ale kiedy?
Chłop nie no Setiego, nie wiesz, kto to Seti?
Nie no wiem, ale jak? I gdzie? Znaczy.
Fullboxa dostał takiego, że nie, no. Nie spodziewał się chłop po prostu.
Fajnie no. Jak kiedyś. Też innego profesjonalnego gracza. Tego nie wiesz, no. Nie będę wymawiał go niku, bo jest fajny.
Mm.
Nie jest popularny, ale jest dobry. Druga pompę nawet. Zbudowałem tutaj w sumie nie że coś, ale pałac kultury trochę.
Kurde.
Z tobą. No mi napiszcie, jak macie jakiś pomysł, z kim mogę zagrać 1v1 albo Z wami to napiszcie. Jak mało osób
O kurde.
Pompka. 3-0 chyba będzie. Chyba.
Czekaj, czekaj.
Możemy potem robimy jeszcze honorowo, jak zawsze. Czy coś tam.
Możemy, możemy.
Nie wiem, bo ja większość robię dla siebie, bo tak to wiecie, jak to wygląda.
Kurde.
Możemy ostatnio.
Czekaj, muszę się rozgrzać.
Możemy zrobić to wszystko teraz.
Dobra.
Widzowie, teoretycznie wygrałem 3-0, ale zrobimy wszystko dla kolegi. Byłego. Teraz?
No, dawaj. Teraz się rozgrzałem już. Opę.
Mam nadzieję, że nie. Z cegły buduję, bo cegły. Żeby mi metalu, bo ja nie muszę mówić, a nie lubię mówić. O, to taki dobry.
No mówiłem, że porobiłem Setiego na fullboxa. Tylko że nie rozgrzany mówiłem. Nie grałem w Fortnite od, nie wiem, 2 miesięcy, jak nie dalej.
Dobrze, jak 2 miesiące.
No musiałem się rozgrzać chwilę. Takie trzy gierki, dwie.
A, o, no dobra.
O, GG, GG.
Wygrałeś ze mną teoretycznie, bo zrobiliśmy wszystko, ale tak teoretycznie na pierwsze trzy gry to ja wygrałem. No ale powiedzmy, że wygrałeś.
No, dzięki, dzięki.
Więc dobra, proszę. Zobaczymy. Dobra, widzowie.